Więcej nie wiem.
Zatem jest w cesarstwie.
A przynajmniej była, gdy wyjeżdżałem.
Skąd wiedziałeś, gdzie znajdziemy dziki gon?
Każdy wiedźmin noszący na szyi wężowy medalion zna to miejsce. Kiedyś nawet myślałem, że moją szkołę założono specjalnie po to, by rozwiązać zagadkę upiornych jeźdźców.
Wiesz, kim naprawdę są jeźdźcy dzikiego gonu?
Z tego co zrozumiałem, to były jakieś cholerne elfy. Wszystko okazało się wielkim oszustwem. Legendarny zwiastun wojny jarmarczną sztuczką.
Zapewniam cię, że żaden bazarowy magik nie jest w stanie stworzyć orszaku widm pędzącego po niebie, ani wywołać amnezji.
Oświeć mnie zatem.
Dziki gon to fakt. Sam odpędzałem i zabijałem upiór gonu. To duchowa emanacja, awatary prawdziwych jeźdźców. Tych, których spotkaliśmy pod drzewem wisielców.
Chcesz powiedzieć, że zabrały cię elfy? Materialne skurwysyny najzwyklejsze w świecie?
Swoim może i najzwyklejsze, ale u nas są obcy. Wiesz, skąd wzięły się potwory w naszym świecie? Znasz teorię o koniunkcji sfer?
Każdy wiedźmin ją zna.
Więc wiesz, że istnieją inne sfery. Nasi najpotężniejsi czarodzieje są w stanie otwierać pomosty między światami. Przyzywają stamtąd potwory, które później musimy zabijać. Elfy, które widzieliśmy, pochodzą z innego świata, nie zostały przyzwane. Same się tu dostały. Zapewne nawet dla nich jest to bardzo trudne i łatwiej im wysłać swoją duchową emanację. Osobiście wyprawiają się tu tylko w szczególnych wypadkach.
Takich jak twój i Yennefer.
Tak.
Czyli elfy z innego świata i ich tresowane upiory. Czego od ciebie chciały?
Domyślam się, ale to nie twoja sprawa. Dlaczego Wiedźmin zgodził się zabijać ludzi dla innego człowieka?
Dla cesarza, Geralt. On nie jest zwykłym człowiekiem. Władcy z północy mogą mu co najwyżej własnymi pyskami polerować na kolanniki.
Dlaczego?
Obiecał odbudować szkołę węża. Wiedźmiński zakon, w którym mnie stworzono. Szkoły wiedźmińskie na południu upadły dawno temu, a sami wiedźmini stali się banitami, bez prawa wstępu do większych miast. Poza Eganem i Seritem jest jeszcze dwóch wiedźminów ze szkoły węża, których znam. Nie wiem, gdzie są, nie widziałem ich od lat. Teraz będą mogli przestać się ukrywać, wrócić do domu.
Dlaczego na mnie czekałeś?
Wiedziałem, że nie odpuścisz, że będziesz mnie ścigał. Nie mam zamiaru się ukrywać. Prawdę o mnie znasz tylko ty i kilka osób, których słowo nic już nie znaczy. Nigdy nie uważałem cię za wroga. Chcę iść w swoją stronę, ale jeśli będę musiał z tobą walczyć, niech tak będzie. Ta historia kończy się tutaj i teraz.
Jaki był ostateczny cel?
Zabić tylu władców, ilu się da, winę zwalić na czarodziejki, wywołać chaos, przygotować północ na inwazję. I wiesz, co mnie najbardziej bawi? Trafiliśmy na bardzo podatny grunt. Niezależnie od wyniku wojny jeszcze długo będą się oskarżać, dochodzić praw, mścić i kłócić. Północ przypomina ogarnięty pożarem burdel, jak mawia twój przyjaciel Jaskier.
O, trochę tego tutaj jest.
Jak skontaktowałeś się z Shealą?
Gdy już dowiedziałem się o loży, nie było większych problemów. Na początku patrzyła bardzo uważnie na każdy mój ruch. No, wyglądam jak wyglądam. I jeśli tego chce, każdy prędzej czy później zaczyna mnie traktować jak tępego osiłka. Kręciłem się wokół Sheali i zabiłem dla niej parę bestii. Marudziłem, że jestem nieszczęśliwy, że świat jest niesprawiedliwy. Zadbałem też, by kilku wiarygodnych świadków mogło nas powiązać. Takie zabezpieczenie na przyszłość, gdyby mnie złapano. Jednocześnie przygotowywałem się do zamachu na władcę Koviru. Pierwotnie to Esterad Thyssen miał być pierwszą ofiarą tajemniczych zabójców. No zanim do tego doszło, Sheala zleciła mi zabójstwo Demawenda. Los się do mnie uśmiechnął, już nie musiałem jej wrabiać, wystarczyło tylko wykonać zlecenie i pójść za ciosem.
Skąd wiedziałeś o loży?
Od cesarza i Vattiera de Rideaux, cesarskiego arcyszpiega. A oni wyciągnęli to z Yennefer.
Odzyskała pamięć?
A nie mówię, że świadomie doniosła na koleżanki. Podejrzewam, że znaleźli sposób, by dobrać się do jej wspomnień bez jej wiedzy. Przy moim przesłuchaniu był też czarodziej. Młody, dumny oficer wywiadu. Dostarczono mi listę czarodziejek zasiadających w loży. Przy rozmowie był sam Emhyr, Vattier i ja. Tylko oni wiedzieli o misji.
Jak udało ci się zabić Demawenda?
Dzięki czarom Sheali. Znaliśmy każdy jego ruch, zwyczaje i zachowania straży. Wszystko. Pozostało tylko zadać ostateczny cios. Mieliśmy bardzo komfortową sytuację. Ale i tak było ciężko. Ledwo uszliśmy obławie. Gdyby nie scoiatel Iorwetha, znów pomysł Sheali, nie udałoby się. A tak nie dość, że udało się zabić Demawenda, to jeszcze byliśmy kompletnie poza zasięgiem loży i mogliśmy zaplanować zamachy na Foltesta i Henselta.
Skąd wiedziałeś, że Foltest przyjdzie do klasztornej samotni?
Plan zabicia Foltesta ułożyliśmy z Iorwethem. Król Temerii nie krył się z tym, że zamierza rozprawić się z lawaletami. Byłem pewny, że będzie chciał zabrać bękarty, a gdzie chowają dzieci w czasie oblężenia, jak nie po klasztorach. Musiałem zostać mnichem, ale nie mogłem przyjść do klasztoru i powiedzieć, że spłynęło na mnie objawienie. To byłoby niewiarygodne. Dlatego patrol Ariana natknął się na oddział wiewiórek torturujących bezbronnego mnicha. Dzielni wojownicy przepędzili elfy, a ja znalazłem schronienie w klasztorze.
Nikt nie zauważył, że nie jesteś okaleczony?
Mnich, który mnie leczył, dostał dużo orenów za milczenie. Ot była tylko pożyczka, potem go zabiłem. Tylko umarli nie zdradzają tajemnic. A potem wystarczyło czekać na rozwój wypadków. Kiedy zobaczyłem, że wchodzisz do komnaty z Foltestem, pomyślałem, że plan się nie uda. A na szczęście nie rozpoznałeś swojego starego druha.
Mhm.
Kiedy postanowiłeś pozbyć się Iorwetha?
Kiedy zorientowałem się, że nie będę mógł nim manipulować, był zbyt spostrzegawczy i niebezpieczny, w każdej chwili mógł przejrzeć moją grę.
I to był błąd. Póki chronili cię scoiatel, byłeś nie do ruszenia.
Ale też nic nie mogłem zrobić. Gdybym dobił Ciarana.
Ale nie dobiłeś. Dzięki temu udało mi się skonfliktować cię z Iorwethem i zmusić do ucieczki.
Pamiętaj, pozwoliłem ci żyć, a mogłem zabić.
Pamiętam. To ciebie Sheila szukała we Flotsam.
Zgadza się, chciała się mnie pozbyć. Wciąż myślała, że panuje nad sytuacją. Założę się, że sądziła, że mi po prostu odbiło, albo że to Iorweth mnie zmanipulował.
A w tym czasie północ pogrążała się w coraz większym chaosie.
Dokładnie. Ty byłeś największym problemem. Mogłem cię zabić wtedy w elfich ruinach, ale nigdy nie byłeś moim wrogiem.
Nie udało wam się dopaść Henselta.
Wszystko się pochędożyło przez klątwę Sabriny. Po pierwsze utknęliśmy w kryjówce w wąwozach, po drugie zjawiła się Sheila i pilnowała Henselta jak oka w głowie. Ale jego śmierć nie była już niezbędna. Wtedy los uśmiechnął się do nas po raz drugi. Dowiedziałem się o obradach i próbie wskrzeszenia Rady i kapituły. Idealny moment na wielki finał naszej misji.
Dobra.
Kończmy to. Mam dość rozmów.
Walczymy?
Zostało jeszcze trochę wódki?
Po łyku. Trzymaj.
<laughs> Zawsze trzeba się napić. Teraz miałem do wyboru walka albo nie.
Wojska cesarskie pewnie właśnie forsują Jarugę. Północ jest skończona, pora się wybrać na południe. Tam czeka mnie dobre życie.
Jesteś głupcem, Leto. Ani ty, ani twój cesarz nie wzięliście pod uwagę jednej rzeczy. Niedola zbliża ludzi. Być może dzięki wam już wkrótce północ będzie bardziej zjednoczona niż kiedykolwiek, ale to już nie moja sprawa.
Nie jestem twoim wrogiem, nigdy nim nie byłem. Jeśli mi pozwolisz, odejdę i nigdy więcej mnie nie spotkasz. Jeśli zmusisz mnie do walki, zabiję cię.
Wiem wszystko, co chciałem wiedzieć. Czuję, jak wspomnienia wracają. Twoja śmierć nic nie zmieni. Idź w swoją stronę.
Tak po prostu? Żadnych gróźb, życiowych mądrości?
Mhm.
Po prostu idź.
Bywaj, Geralt.
Do zobaczenia, Leto. Już nigdy się nie spotkamy. Chociaż kto wie, kto wie, co nas czeka w Wiedźminie Trójce. Jak otworzyć bramę, nie? No, czekajcie.
Ta Biedronka jak prawdziwa wygląda, na serio. Tak w trzy D. Mm, fajnie by to wyglądało. Dobra, otwieramy bramę. No, Geralt otwiera. Co? Idziemy, nie? Co teraz? Tak. Bardzo fajnie się z wami grało. Przechodziło Wiedźmina dwa, Zabójcy Królów. Ale to już niestety koniec serii Zagrajmy Wiedźmin dwa, Zabójcy Królów. Chciałem powiedzieć coś o tej grze. Gra jest bardzo fajna, miło się ją przechodziło, a zwłaszcza z wami. Zakończeń jest bardzo wiele. Gra jest naprawdę świetna. Grafika, efekty trzy D, jak się ma oczywiście okulary, nie? I te Nvidia trzy D. Jest naprawdę świetnie, wszystko ładnie dopasowane, fabuła jest super. Gra nie jest dość długo, ale, znaczy długa, ale mnie wystarcza taka długość, nie? O, jak latują moje jelita. Dobra, ale nieważne. Co bym mógł jeszcze o tym powiedzieć? No, było bardzo fajnie. Przeszliśmy grę ścieżką Iorwetha. Oczywiście to nie jest, nie są dwa zakończenia, jest około szesnastu zakończeń, jak dobrze wyczytałem. Każde zakończenie różni się choć odrobinkę, nie? Ale to o tym się przekonamy po napisach końcowych, które oczywiście pominę, bo was to nie interesuje. Tak, pominę, bo to jeszcze nie koniec, jak widzicie. Tak, tam gdzie został zapisany. A po co? Żebyśmy mogli przeczytać save'a z dwójki do trójki. I Geralt rusza sam w swoją stronę. I co? Tak! To już jest ostateczny koniec. To koniec Wiedźmin dwa Zabójcy Królów. Nie proście mnie, żebym robił Wiedźmina dwa Zabójcy Królów ścieżką Vernona, bo nie mam na to ochoty. W zupełności raz wystarczy przejście Wiedźmina dwójki, jedną ścieżką, na Let's Play oczywiście.
Dobrze, to wy komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia. Szkoda, że to już koniec. Naprawdę fajnie mi się grało. Do zobaczenia.